Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na następny odcinek Olimpiady Lingwistyki Matematycznej.
Serdecznie i zapraszam na następny odcinek Olimpiady Lingwistyki Matematycznej.
Sprawdzam, czy jesteśmy w internecie, także wychodzi na to, że tak. I możemy zaczynać. Robimy sobie dzisiaj Olimpiadę Lingwistyki Matematycznej, wydanie Wielka Brytania. Link jest w opisie na dole, także można sobie wejść i ściągnąć. I przypominam tylko, że to jest ósma część naszej przygody językoznawczej. Bardzo szybko przypomnimy sobie poziom trudności, który rośnie, teoria versus praktyka, wieża Babel, wstęp do językoznawstwa, OLM etap szkolny, OLM etap okręgowy i krajowy, cegła taka teoretyczno-praktyczna, potem mamy APLO, czyli poziom międzynarodowy numer 1, IOL, poziom międzynarodowy numer 2 i teraz robimy sobie UKLO, także jesteśmy gdzieś w tym miejscu, prezentacji do pobrania na Discordzie i podziękowanie dla członków społeczności. I teraz tak, idziemy sobie do zagadki. Zagadka no jest jaka jest, jakby ta mi się zagadka autentycznie najmniej podoba z tych wszystkich, które robiliśmy. Uważam, że to jest najgorsza zagadka, jaka była do tej pory na UKLO. I ona jest, nie jest najtrudniejsza, ale ma tam chyba jedna z trudniejszych. I dlaczego jest jedną z trudniejszych? Moim zdaniem są dwie rzeczy tutaj, że po pierwsze jest pierwsza część, która jest bardzo prosta, więc jakby zupełnie poziom trudności jest na poziomie dosłownie wieży Babel. I druga część, która jest niemożliwa. I to razem powoduje, że jest to jedna z trudniejszych, ale to nie jest najtrudniejsza. Także mamy dwie rzeczy. Jedna rzecz, która jest zbyt prosta i druga rzecz, która jest niemożliwa do rozwiązania na podstawie samych danych zaprezentowanych w tej zagadce, tak, w tym arkuszu. Więc oczywiście wita nas ściana tekstu. Nie będę tej ściany tekstu czytał, ale ktoś to może sobie przeczytać, jeżeli chce, ja tłumaczę. Mamy coś takiego, że dostajemy tabelkę i teraz w tym języku K i T, J, w którym się mówi w północnej Australii, mamy terminy do grupowania ludzi, tak? I tutaj streszczam te informacje, mamy termin do grupowania ludzi i na przykład to jest pierwsza osoba, czyli ja, trzecia osoba, czyli on, druga osoba, czyli ty i to może być nasz X. Czyli ja powiem, że ja i moja siostra, to użyję słowa aileme. Jak powiem na przykład, że ty powiesz, że ty i twój ojciec, to użyjesz jakiegoś tam zwrotu. Jak powiem, że on i jego małżonka, to powiem elwante. Czyli do grupowania ludzi to są zaimki, które są używane do dwóch osób i mamy też zaimki do trzech osób. I tak, i ogólnie jest dużo tych terminów, jakby no pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, że to nie jest taka typowa zagadka genealogiczna, także nie mamy drzewka genealogicznego, tylko mamy jakieś terminy. Dobra, to zobaczmy, o co chodzi. No przede wszystkim jakby mówię, ja nie lubię takiego chaosu w danych, że po prostu zagadka jest trudna, bo trzeba latać i szukać po prostu po całym arkuszu, gdzie są dane, więc jakby ja sobie mogę to przełożyć, od tego zawsze zaczynam, że mamy pierwszą osobę, drugą osobę, trzecią osobę, więc sobie to przełóżmy. Pierwsza osoba do pierwszej, druga do drugiej, trzecia do trzeciej. I jakby, no cóż, mamy ail, ail, m, p, w, m, p, w, l, m, I tak dalej. Także widzimy, że cóż, pierwsza część morfemy, możemy to podzielić na morfemy bardzo łatwo, nie? Tutaj oczywiście, ponieważ mamy mypy, to możemy od razu zrobić. To jest ten moment, że mówię, że ta zagadka jest bardzo prosta, bo po prostu mogę już w ciemno wpisać numer 3. Numer 2, przepraszam, numer 2 mogę wpisać, nie? W ciemno. Zamienię sobie kolorami teraz, że teraz koduję sobie to kolorami i nie potrzebuję tych podkreśleń. W każdym razie mamy podzielone, ewidentnie mamy trzy różne fragmenty, widzimy, jak to jest zrobione, nie? Podzielę sobie teraz, żeby były te morfemy podobne do morfemów podobnych. I teraz czytam na spokojnie, bo tego było za dużo na początku, na spokojnie czytam sobie informację, że bla, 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 że mamy 9 podwójnych tych pronounsów, więc zróbmy sobie te 9 pronounsów. Musimy mieć 9, mamy raz, dwa, mamy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, więc brakuje nam jeszcze raz, dwa, trzy. Tak więc zakładamy, że trzeba jakoś to podzielić i możemy sobie tworzyć nowe morfemy, nie? X tutaj nam nic nie daje, bo to jest dosłownie, to jestem ja i moja siostra, to jesteś ty i twoja siostra, to jest on i jego ojciec, on i jego matka. Nic nam to nie daje, więc po prostu wywalamy sobie tego Xa. To jest znowu komplikowanie zestawu danych po prostu niepotrzebnie. I patrzymy sobie, że mamy takie same morfemy, czyli ewidentnie widzimy, że ok, mamy L, M, tak? Mamy tutaj m, p, w, m, l, m, więc widzimy, że to jest morfem, który odpowiada za osobę, a druga część odpowiada za termin. Więc zakładamy, że terminy pokrewieństwa są takie same i paradoksalnie, jak mamy tą pierwszą część, to wychodzi na to, że to nie jest zupełnie istotne. Patrzymy, że to się powtarza, także ewidentnie to się powtarza. <clears throat> Jakaś flegma mi się zebrała. <clears throat> Przepraszam. Dobra. Więc mamy takie same morfemy. Możemy sobie to podzielić na morfemy, zakładając, że pierwsza część będzie dawała nam osobę, druga część daje nam te relacje, a interesują nas teraz relacje. Pierwszy morfem jest bardzo prosty, nie? Jakby dostajemy punkty za to, że to jest bardzo proste, możemy wpisać w ciemno w ogóle, co tu będzie, bo już po prostu wiemy, nie? Patrzymy, że tu mamy M, M, tutaj mamy coś innego, że tu jest L, dobra, tu, ale nie do końca wiem, czy to będzie m, p, w, l, czy jak to będzie podzielone, tu mamy ante. Patrzę sobie na te terminy, że tu mamy ante, ante, ate i tak dalej. Tu jest jakieś dziwne rzeczy, ale te morfemy się powtarzają. Czyli w tej drugiej części zadania dostajemy po prostu nowe, to są zaimki mnogie. Nie są podwójne, tylko mnogie. Czyli będę ja, ty i ktoś jeszcze, tak? Czyli mamy zaimki dla trzech osób albo więcej. Ogólnie tu są podobne morfemy, tylko coś tu jest w tym miejscu innego, ale widzimy, że Że tak, widzimy, że musimy to uzupełnić. Jest jeszcze informacja, że musimy uzupełnić to i że większość z tych form jest tworzona regularnie. Większość to znaczy nie wszystkie, czyli jedna forma będzie w takim razie, przynajmniej jedna forma będzie nieregularna. Zakładamy, że ake, ante, ake to jest regularne. Większość będzie robiona regularnie, ponieważ nie mam więcej danych, to na podstawie tego, co widzę w tej tabelce, muszę być w stanie utworzyć wszystko. Więc wiemy, że potrzebnych jest nam 9 terminów. Zacznijmy od tego, że sobie dopiszemy te formy, które musimy zrobić już teraz, nie? Tutaj jest forma ail i mamy ailante. Poziom wieży Babel dosłownie, nie? Bardzo proste. Tu mamy, zakładamy, że będzie mpfel i będziemy mieli mpfelante. I tu potrzebujemy dołożyć jeszcze elwę, elwakę. Ta forma jest nieregularna, także to jest ten moment, że mówię, jedna forma jest nieregularna. Bo tak jest napisane w zadaniu, że większość jest regularnych oprócz tej formy, zakładamy, nie? I poprawimy sobie w takim razie, zakładam, że będzie to regularne, zakładamy, że tu mamy po prostu skrócenie tego M do E, ewentualnie tak mamy zrobione, nie mam pojęcia, no w każdym razie jest jedna rzecz, która jest nieregularna, my tego nie musimy robić, te rzeczy, które robimy, są regularne, nie? I teraz tak. Dlaczego mi się zagadka to nie podoba? No bo teraz mówię, jakby pierwsza, to jest banalna jest pierwsza część, widzimy, że mamy po prostu 3 stopnie pokrewieństwa, więc tak naprawdę mamy 3 terminy, które nam określają wszystkie te grupy możliwe. Nie? Więc mamy 3 terminy tylko 3. Więc te relacje muszą być w miarę proste. Patrzymy sobie, co się powtarza, co się nie powtarza. Widzimy, że tutaj mamy jakąś córkę, tu mamy ojca, więc to dziwnie wygląda. Tutaj możemy sobie, zorientowałem się, że możemy sobie to wywalić, bo to jest nam do niczego niepotrzebne i teraz jest troszkę prościej, nie? Tutaj mamy jakąś nieznaną relację, więc nie wiem, mamy 3 jakieś kategorie, nie wiadomo jakie, po prostu musimy to zacząć rozrysowywać, bo bez tego sobie nie poradzimy. Ewentualnie możemy zaznaczyć, możemy sobie ogarnąć, że skoro mamy czerwony morfem, czerwony morfem tutaj, to możemy na pewno uzupełnić te same relacje. Skoro wiemy, że ta osoba jest nieistotna, tylko zmienia się tutaj ten początek, to jest ten sam termin. Także wiemy, że jak mamy identyczne terminy, to możemy sobie to uzupełnić. I to jest ta prosta część zagadki, dlatego ta zagadka nie jest najtrudniejsza, bo to są rzeczy tak proste, że każdy może to ogarnąć, nie? Więc widzimy, że mamy ojca, tu będzie tak samo ojciec, więc musimy zrobić LW. Tutaj mamy Eilante, tu mamy Elwakę, tak powinno być. Tu możemy tak samo zrobić, bo to jest to samo, musimy tego zrobić te rzeczy. I teraz widzimy, że to się zmienia i tak dalej, jakieś dziwne są rzeczy, nie do końca rozumiem, to nie, co tu się dzieje, dziwne, dziwne rzeczy i tak dalej. Dobra, i to jest ten moment, że musimy narysować. Ogólnie brakuje nam tylko, to mamy zrobione dobrze, brakuje nam tylko 1, 2, 3. Tak? Zrobiliśmy już sporo, bardzo szybko i teraz trzeba się bawić przez pół godziny w rysowanie wykresu, żeby mieć szansę rozwiązać to, nie? Dlatego ta zagadka nie jest wyważona. Kilka odpowiedzi jest za darmo, dosłownie od razu, a kilka wymaga bardzo dużej analizy. Więc po prostu zróbmy teraz to, że to będę ja, I teraz rysuję sobie, to jest relacja, że to są moi rodzice, to jest małżeństwo i teraz jest ojciec, matka, to jest ojciec, mój ojciec na niebiesko, to jest ten, te kolory stosuję tutaj. Mamy tylko trzy terminy, więc po prostu robię. I teraz to jestem ja, to jest moja siostra, to jest już odhaczone, teraz mamy sobie, ja jestem ożeniony z tym, relacja może być męsko-żeńska, bo to jest małżonek po prostu, także to jest obojętne. Moja córka, to jest moje małżeństwo, to jest moja córka. W tym wypadku, kiedy oczywiście literówka, mam wszystkie jakieś tam dysleksje, nieważne. Zróbmy sobie dalej. Teraz idziemy sobie do brata, brata ojca, to jest to. Idziemy sobie dalej. Przyspieszam to, bo to nie jest zabawne, tylko wymaga robienia po prostu. To nie jest trudne, tylko trzeba to zrobić szybko, nie? Więc zrobimy sobie kolejne. W ojciec ojca, to jest mój ojciec, ojciec ojca i tak dalej. Patrzę tutaj, czy mamy jakieś nowe terminy, które nam się przydadzą. I patrzę, że mamy siostrę, która jest w ogóle źle zrobiona, ale dopiero później się zorientuję, że tu jest błąd przy kopiowaniu, bo coś się źle przekopiowało do tabelki, także tu jest mój błąd przy kopiowaniu. Tu powinno być oczywiście to, ale nieważne. Na ten moment myślę, że to jest dwie różne tabelki, także nic mi to nie pomoże. Idziemy sobie w takim razie, że to będzie mężczyzna, kobieta, dwie płcie. Tutaj mamy ojciec, ojca, nie, idziemy do ojciec, ojciec, siostra. Jest na czerwono, odhaczone. Tu sobie wpiszę te terminy. Tutaj można strzelać. Jak ktoś chce, to może już sobie strzelić, wywalone. Nie trzeba dawać usprawiedliwienia, także to jest po prostu ten. To jest do strzelania. To mamy przeniesione, te terminy mamy tutaj, teraz mamy to do zrobienia. Co jeszcze mogę zrobić? To mogę narysować. To jest szaro, że to nie wiemy, jakie będzie. Tutaj sobie przekopiuję, że ojciec, ojciec będzie ojciec, ojciec. Brat jeszcze muszę zrobić, także mamy tu relację pokrewieństwa, że to jest ojciec, ojciec, to jest siostra, to jest brat, to są rodzeństwo. I teraz będzie syn. Syn będzie i teraz będzie córka. Skomplikowane, nie? Więc jakby patrzę, że to jest poziomami będzie robione, także mamy jakiś tam ten sam poziom. Teraz pokazuję, że mamy jednak poziom. To jest moja generacja, druga generacja, trzecia generacja. To jest zrobione, to jest zrobione. Tutaj jeszcze mamy relację, którą musiałbym narysować w poziomie, ale po prostu nie wiem, jak to zrobić, bo jest chaos, ale trzeba by zrobić, że to jest relacja w poziomie, że mamy spouse i teraz mamy spouse, brother, spouse, sister. Nie jest, dobrze mówię, to jest spouse, brother, spouse, sister. I to jest w poziomie. I ludzie w poziomie są zieloni. Teraz jeszcze raz spojrzę na drugą tabelkę. I to mi bardzo nie grało i to jest po prostu jedyna rzecz, którą źle skopiowałem, bo coś tam źle się przekopiowało, kopiuj wklej, także powinno być to. I teraz przy okazji możemy zrobić to, że mamy ten sam morfem i to jest ta forma czerwona nieregularna.
Więc ta forma jest bardzo nieregularna, ale dzięki temu możemy zrobić te terminy dalej, nie? Także wiemy, że to będzie nasza siostra, to się pokrywa, jest ok. Mamy, to jest to samo, także mamy father's brother, też to mamy, powtarza się. To jest zły design, że powtarzają się terminy. To nic mi nie wnosi. Nie wiem, czy widzimy to, ale to mi nic nie wnosi, bo ja już to wiem. Ja już to wiem, ja już to wiem, to mi nic nie wnosi, nie? Nic mi nie wnosi do tabelki. Matka, matka, matka. Trzeba to rozrysować, że teraz będzie matka, matka, to jest jej matka, matka. Tego nie wiemy, jakie to jest. Te szare to znaczy, że nie wiemy, jakie to są terminy. To są puste dane, nie? Matka, matka. Teraz mamy Jezu Chryste, mamy brata, syn, syn, tak? Że mamy teraz, że jest mój brat, tu jest mój brat, syn, syn. Dobrze. I tak dalej, i tak dalej, dobrze. Siostra, siostra, brata jest w ten sposób. Mogę dorobić te terminy. Teraz te terminy sobie przerobię po prostu, że mamy jeden nieregularny, także mamy tylko zamieniamy to, że jest jeden nieregularny. Ankę, ankę. To się robi momentalnie. To jest poziom wieży Babel. Dosłownie to jest poziom wieży Babel, żeby to zrobić. I mamy do uzupełnienia. OK. Tutaj mamy to. To jest to samo. To jest ten element, że mamy bardzo prosto. Rzeczywiście mamy to samo, także mogę to przekopiować, że to będzie ten termin. Super. Spouse, sister. Zakładam, że jak jest całe zielone, to będzie zielone. I teraz jest ten moment zagadki, że mamy do zrobienia, pokazuję, co mamy do zrobienia. Mamy do zrobienia to, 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 to. I jeszcze to. Tutaj zakładam, że potomstwo będzie czerwone. To jeszcze jest do zrobienia, powiedzmy, można sobie strzelić. I teraz jest ten moment, że w zagadce po prostu mówię, że moim zdaniem po prostu brakuje danych, bo na podstawie danych, które są w zagadce, nie można tego ekstrapolować. Jak ktoś chce, to może zrobić pauzę. Po prostu teraz trzeba pokolorować trzy rzeczy. Proste rzeczy zrobiliśmy i teraz mamy rzeczy, które są niemożliwe. Proszę pokolorować te trzy trójkąciki. Jaki to będzie kolor, nie? Tu jesteśmy my, tu jest nasz punkt wyjściowy. No i co? Tu jest nasza mama, tu jest mama, mamy, mama, mama. Tu jest nasz tata, tata taty, siostra taty, brat taty, żona brata taty, tata taty, tata taty taty i tak dalej, i tak dalej. Także jak to pokolorować, nie? Jakie tu mamy teorie, nie? Można mieć, znaczy mówię, no tutaj brakuje danych, bo tutaj trzeba mieć zaplecze etnograficzne. To jest etnolingwistyka, innymi słowy trzeba mieć pewną wiedzę na temat etnolingwistyki, na temat czym jest etnolingwistyka, jakie są terminy pokrewieństwa, jakby tutaj brakuje nam danych, nie? Widzimy dokładnie, czego nie wiemy, brakowałoby nam, załóżmy, żeby, nie wiem, na przykład tutaj na przykład informacja, co się dzieje tutaj, co się dzieje tutaj, nie brakuje nam tego, co się dzieje tutaj.
Jak ktoś ma tę wiedzę, to może to uzupełnić. Ale moim zdaniem ta zagadka mi się bardzo nie podoba, brakuje danych, żeby ekstrapolować i można mieć różne teorie. Możemy mieć teorię tak, na przykład, że tu mamy wszystko czerwone od tej odnogi, tutaj mamy wszystko zielone, a tu mamy od ojca niebieskie, ale potem każdy, który jest dalej od tego, to będzie czerwone. I pierwszym strzałem to będzie to, że mamy czerwone, załóżmy wszędzie, nie? Bo to jest takie czerwone, nie? Bo wszystko, co jest oddalone od tego niebieskiego pokolenia wyżej, to jest czerwone, nie? Więc dobra, można to zrobić. To jest można zrobić jedno rozwiązanie. Ale trzeba zauważyć, to nie wiem na podstawie czego, trzeba zauważyć na podstawie tego, że od matki mamy tak zwany moieties po prostu. Mamy moieties, czyli dwie, po francusku moitié, połowy społeczeństwa i polega to na tym, że jak mamy jakieś tam plemiona, trzeba wiedzieć, kto jest z kim spokrewniony, żeby można było albo nie można było wychodzić za mąż, nie? Więc jakby wszyscy od strony matki, tam gdzie wchodzi matka, to są zielone rzeczy, tak? Więc ponieważ to jest od strony matki, nawet to nie jest matka matki, tylko to jest siostra, ale trzeba zauważyć, że mówię, brakuje tego tutaj, brakuje tego tutaj, brakuje tego tutaj, nie? Ale wszystko, co jest od strony matki, będzie na zielono. Więc tu nie będzie czerwone, tylko będzie zielono. Tak? Wszyscy są ante. Teraz trzeba zauważyć to, że tu pokrewieństwo dzieje się na krzyż, znaczy mamy na pewne generacje. W tej generacji to wszystko jest czerwone. W tej generacji wyżej będzie wszystko niebieskie. W tej generacji będzie czerwone, a więc tutaj będzie niebieskie, a tu będzie czerwone. Nie wiem, jak można było zauważyć to na podstawie tego grafu, dlatego mi się zagadka nie podoba. Bo po prostu, jak mówię, to się nie wyklucza, tylko że, no mówię, na podstawie, nie wiem, czego można było to zauważyć po prostu. Jesteśmy na etapie, plus jesteśmy na etapie, że już nie ma nic językoznawczego, tylko po prostu trzeba wykminić relacje, pokrewieństwo rodzinne, nie? To już nie jest, to jest za bardzo etnolingwistyka, za mało lingwistyki. To jest etnolingwistyka, to nie jest konkurs na etnolingwistykę. Plus powinno być na odwrót, że powinniśmy mieć takie drzewo, powinniśmy zrobić klasyczną zagadkę, że jednak mamy drzewko rodzinne, że to narysowane jest drzewko i trzeba to drzewko, wiesz, trzeba to drzewko uzupełnić, nie? To nie jest klasyczna zagadka na genealogię, także mi się nie podoba z powodów, które powiedziałem, wiesz, nie będę tego bardziej rozstrzygał. Zagadka mi się średnio podoba, ale zaraz mamy następną zagadkę. Zagadka, która będzie fajna, będzie zagadka o piśmie, także będzie lepsza zagadka. Także teraz kończę, dosłownie muszę zmienić setup i widzimy się na zagadce z pismem za 3 minuty, 5 minut, będzie dużo lepiej. Także zapraszam na drugą zagadkę, będzie fajniejsza. Dzięki za dzisiaj i widzimy się za 5 minut.